Cześć, cześć, cześć. Start przygody. Czechy. Startujemy spod kościoła Świętej Marii, tam do góry chyba. I tutaj pętelką przez Hornickie Skały i tak dalej będziemy wędrować. Ja brałem taką pętlę na język, nie? No i mamy pierwszy widok. Tą górę na pewno znacie. Wieża tam jest widoczna, bardzo słaba, ale jest. To jest nic innego jak Biskupia Kopa.
No i mamy pierwszy widok, bardzo piękny, na kotlinę Zlaté Hory. Jeszcze jakieś kilkaset metrów i będziemy w kolejnym punkcie widokowym. Mamy kolejne stanowisko, dziewiąte. I jak widzicie, pół kilometra Taborskie Skały. Później Brycki Wyrch i tam będziemy się kierować. No i docieramy. Taborskie Skały. Zaraz zobaczę. Ta. O kurde.
Wracamy już z Taborskich Skał. Jakieś 2 km trasy przed nami. A idziemy teraz na Hornickie Skały. Spotkaliśmy kilka osób, ale póki co pusto na szlaku. 15 minut, 20 minut do może pół godziny, jak będziemy zdjęcia robić jeszcze gdzieś, i powinniśmy być już nad Hornickimi Skałami. I jesteśmy, Hornickie Skały. Pamiętamy już z poprzednich moich filmów, że tego typu punkty, jak są oznaczane w Czechach na szlaku, to znaczy, że zbliżamy się do jakiegoś wybitnego punktu, czegoś wyjątkowego, fajnego i tak dalej. Więc idziemy, zobaczymy. Ja już je widzę. Tam za drzewami widać formacje skalne. Zaczynamy wspinaczkę.